Okej.
Bardzo dziękujemy. Przepraszamy, że przeszkadzamy.
To teraz Ola.
Mamy 2 minuty szeptem mówić.
Zaraz będziemy sobie...
Tutaj jest złoto?
Proszę, gdzieś tu jest złoto. Nie wiecie gdzie. Więc najlepiej budować tak, żeby móc dojść do każdego. Tylko patrzcie, ten...
A tutaj mogę?
No może, tylko musicie
Może wiesz co, przejdź sobie tutaj, będzie ci łatwiej trochę, nie?
Tylko traf.
No chłopacy to już są wprawieni, więc...
Droga, której idzie do A się, że tu możesz albo zamek, albo to jest jakby...
Oj, tędy nie, tędy nie. Trzeba po drodze. Uwaga, uwaga na stronę.
Zaraz do tego dojdziemy. Twoja kolej.
Ja? Dzień trzeźwości. Złoto.
A można w tej grze handlować?
Nie.
Piratam. A to szkoda.
A w dzień się rusza.
Wieczorem się rusza.
Wieczorem.
O 3. Tu zapłacisz 5. Dokładnie. Czyli płacisz?
2?
2.
Ale co?
A jest
No, nie wiem, o co w niej chodzi. Ten jeszcze nie grałem, ale jest fajna. Najpierw do przodu. Ja chyba kupię sobie te samochodziki. Te, co wziąłeś.
Czy pan dojdzie do mnie?